I know I shouldn't feel like this. I've a love at home.
Gdy pierwszy raz zobaczyłem trailer świątecznej animacji od Netflixa, to stwierdziłem, że ładne to takie, sympatyczne, obejrzę. Wtedy jeszcze nawet nie wiedziałem, że będzie to dla mnie najlepsza animacja tego roku. Główny wątek fabularny skupia się na postaci Jaspera, który jest zwykłym obibokiem bez życiowego celu. Pławi się w luksusach, na które zapracował jego ojciec stojący na czele imperium pocztowego. Ojciec pragnie dać młodszemu protegowanemu lekcję życia i wysyła go do wioski odizolowanej od świata w celu rozniecenia w niej chęci do pisania listów. Jeżeli ten nie podoła, wyląduje pod mostem. Już na samym początku dostrzegamy wielowymiarowość postaci. Ojciec nie jest typowym zrzędą, lecz stanowczym, martwiącym się o przyszłość swojego dziecka rodzicem. A sam Jasper to taka wariacja Kuzco z nowych szat króla od Disneya, z którym nie sposób nie sympatyzować. Jak łatwo się domyślić, nasz lekkoduch nie stoi przed łatwym zadaniem. Wioska ulokowana na mroźnej północy nie jest skora do współpracy, a wręcz trwają w niej waśnie między dwoma rodami, co nie ułatwia wymiany korespondencji między mieszkańcami. Wszystko jednak się zmienia, gdy Jasper trafia pod próg domostwa tytułowego drwala Klausa. I nie, nie jest to święty Mikołaj, lecz drwal ze smykałką do tworzenia drewnianych zabawek i w tym tkwi siła całej produkcji. Myślałem, że będzie to historia o ukrywającym się przed światem Mikołajem, ale tak nie jest. Mamy tu do czynienia z czymś na kształt originu świętego Mikołaja. Klaus wraz z Jasperem postanawiają obdarować dzieci z miasteczka zabawkami. Dzięki temu ten drugi spełni oczekiwania ojca i znowu będzie mógł popijać kawior.
Carrier pigeon care and handling. Abysmal performance.
Przezabawne są te sceny, gdy Jasper zaczyna bamucić niczym jakiś rasowy dealer miejscowe dzieci w celu wysyłki listów do drwala i tym samym tworzą się takie miejscowe, lokalne legendy odnośnie tego, na jakich zasadach otrzymuje się zabawkę. Na przykład to, że prezenty otrzymają tylko grzeczne dzieci, by jeden z bąbelków przestał ciskać śnieżkami w lico listonosza. Gdy dodamy do tego niewinne kłamstwo w postaci mistycyzmu Klausa, który to bacznie obserwuje każdego smarka, to tylko może zaowocować eskalacją dobroci w całej mieścinie. Skłócone rodziny zaczynają spędzać ze sobą czas z uwagi na wspólne zabawy swoich pociech, a po czasie zauważają, że życie w pokoju nie jest takie złe. Nie jest to w smak liderom wcześniej zwaśnionych już rodów, gdyż tradycja zgryźliwości ustępuje tej nowej, ustanowionej przez miejscowego pracownika poczty.
Yeah. Why you had to go and mess with the postman? That's what you get when you mess with the postman.
Oczywiście w finalnym trzecim akcie mamy coś na znak intrygi, wyjścia na jaw prawdziwych intencji. Czy ta schematyczność nie jest zarazem zaletą tego obrazu? Tego rodzaju motywy widzieliśmy wiele razy w wielu filmach animowanych, jednak tutaj działa to lepiej niż w niejednej animacji. Przemiana głównego bohatera jest poprowadzona wzorowo. Widzimy jego drobne, niewinne czyny, zmieniające jego osobę, mimo że sam do czasu rozmowy ze swoim ojcem tego nie dostrzega. Jest dużo uroku właśnie w tych małych, drobnych uczynkach, które wyzwalają kolejne. Duża w tym zasługa drugiego planu.
Widzimy, że Klaus skrywa jakąś smutną tajemnicę, skoro mieszka daleko od wioski. Widzimy, że Alwa, była nauczycielka, nie jest zadowolona ze swojego życia i chce jak najszybciej opuścić tą skłóconą społeczność. To wszystko się jednak zmienia, gdy stan rzeczy do góry nogami wywraca plan naszego listonosza bez względu na jego intencje. Oglądałem wersję z oryginalnym angielskim dubbingiem i wypada on fenomenalnie. Nie sposób nie rozkoszować się stonowanym głosem J K Simmonsa czy malkontenckim Jasonem Schwartzmanem, który wciela się w Jaspera. Rashida Jones jako wypluta przez życie Alwa jest równie fenomenalna. Nieraz miałem obawy, że dostanę rykoszetem odrzuconej przez nią makreli. Wszystko to składa się na niezwykle ludzkie podejście do narodzin legendy Świętego Mikołaja. Ta opowieść bawi, a zarazem wzrusza do łez, a sama animacja czerpie ducha rodem z tych klasycznych i wspomaga się delikatnie efektami komputerowymi, które dodają głębi i kolorytu mroźnym plenerom. To wszystko razem tworzy zapadającą w pamięć historię z wielowymiarowymi bohaterami. Mimo że momentami jest dość schematycznie, głównie mam na myśli tutaj wątek wykreowanych villainów, to nadal nie psuje to odbioru całości, bo film Klaus w oryginalny sposób oddaje ducha świąt, a ja sam na pewno co roku będę oglądał tę produkcję w tym właśnie okresie.
No! No! Ah! Ha! Eat our snow, you... They're not attached. Why aren't they attached? I thought they were attached. I would never in a million years have done what I just did if I didn't think these were attached.
One who really cares for me and knows where I come from. With every feeling I resist, another coin gets tossed. Heads means leave and tails to stay.